Jesz bułkę?
To czekaj.
<laughs> Światło niedobre w ogóle.
I tak się kręci bushcraft.
Akcja!
Tylko krótko.
No dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Wstaliśmy o barbarzyńskiej porze i udaliśmy się w podróż, na którą was zabieramy. To będzie nietypowy odcinek o tyle, że będzie się... Będzie się dużo działo?
Zobaczymy.
Zobaczymy. Udajemy się na Mazury celem nagrania wspólnego materiału z Adamem, którego możecie znać, jeżeli oglądacie kanał Lasów Państwowych. Postanowiliśmy z Partyzanta nagrać odcinek, jak się robi program do telewizji. Tam będziemy nagrywać program wspólnie, który ma przybliżyć ludziom niezaznajomionym ideę bushcraftu, turystyki leśnej. Zapraszamy, mam nadzieję, że wam się spodoba.
Dojechaliśmy na miejsce, proszę Państwa. Adam, człowiek znany i lubiany z Ech Leśnych i z Nadleśnictwa Spychowo. Przegadaliśmy sobie trochę, zaraz będziemy robić materiał.
O bushcrafcie w lesie.
O bushcrafcie w lesie. Tak będzie, nie ma letko. Są z nami chłopaki z ekipy, tylko to trzeba wszystko poustawiać, bo niestety to nie jest YouTube. Chcesz pozdrowić widzów kanału Ekwipunek Dźwigany Codziennie?
Oczywiście, że pozdrawiam i zapraszam do Nadleśnictwa Spychowo. Tutaj macie takie lasy, jakie za chwilę zobaczycie w materiale i na pewno wam się spodoba.
Jak wyglądam? Puder mi trochę spływa, kurczę, bo ciepło.
Kiepski puder.
<laughs> Nagrywamy, nagrywamy program, który się nazywa Las bliżej nas. Będziemy propagować ideę bushcraftu i reklamować ekwipunek dźwigany codziennie oczywiście. I żuczki. Taki ładny, żółto-czarny. Pewnie trujący. Ech, te nerwy, ech, te nerwy. Żeby wszystko było dobrze, żeby się ten... Żeby się nie wy...
No co jak co, ale ty się chyba nie, nie stresujesz.
przewrócić. <laughs>
Nie, wcale.
Nie, ja się zawsze stresuję, ja się w ogóle stresuję wszystkim zawsze. To jest mój jeden z podstawowych problemów, no.
Niemożliwe. Nie gadaj, głupot.
Mnie stresują zwykłe podstawowe codzienne.
No panowie.
No i gotowi. Jeszcze Adam przyczepia chyba przytroczy
No dajcie. A to znaczy
Ja sobie...
tą i...
dobrze, żeby było, żebyście dużo mieli na tych plecach, bo na tobie, na tobie zniknie ten
Będziemy, ja, ja będę miał to.
No ja mam
Nie, nie.
plecak <laughs> po prostu, jakby nie patrzeć.
ogólnie wszystko... Ja mam tak, jakbym normalnie leciał do lasu. Na noc.
Ja też. W zasadzie. Tyle, że no po prostu...
No tylko godzinę mamy za wczesną.
Tylko, no.
Tylko ja jeszcze, tylko ja jeszcze muszę rano w pracy wyglądać, nie?
No, ile można czekać? Tu się ściemnia, światło niedobre w ogóle.
Kurna, wywaliłem kosmetyczkę jakoś od razu.
No mówisz jak ma żona. <laughs> Ej, kochanie, co ty masz taki mały plecak? Nie, nie, to tylko kosmetyczka. Jest takie przekonanie, że im mniejszy plecak, tym więcej się ma tutaj, nie?
Przyjemnie. A tu nie ciągnie? Jest jakiś zrobiony?
Nie, nie, jest, jest dobrze. On jest pod wymiar w ogóle szyty na, na moje plecy, więc jest...
A.
Patrzycie, chłopaki teraz was ustawią, a, a ja pokażę to miejsce.
Czyli tutaj jest to miejsce tylko.
A chłopaki was ustawią.
Yy, te deski, te, te żerdzie, nie?
Tak.
Jak, jak kroją to.
Ja muszę się ustawić do, dokładnie nad...
Uwaga!
Akcja!
Mamy się, mamy się gapić na drona?
Gdzie mamy się gapić? Mogę mieć rękę w kieszeniach?
Gdzie mamy się gapić?
Dziękujemy za pierwsze ujęcie.
Yy, skończyłem na bliskim.
Tak.
On pierwszy. Dźwięk idzie, łącz.
Akcja.
Cześć, nazywam się Tomek Zielonka. Dzisiaj w programie poznacie prawdziwych... To jest program Las bliżej nas. Zapraszam.
Ja pierniczę, już zapomniałem, jaki to jest ciężki kawałek chleba i te powtórki. To YouTube'a się lepiej <laughs> robi, bo jest bez powtórek, bez planu tu. Ale fajnie, fajnie, fajna atmosfera. Adam, super gość w ogóle. Ej, musimy jeszcze coś razem zmajstrować. Ale piękne tereny, kurczę. Nadleśniczo ogarnięty, bo to nadleśnictwo samo y, walczy, żeby coś tam robić z turystyką. Sami inicjują jakieś tam właśnie są szlaki konne, szlaki rowerowe, więc miejscówka petarda. Co prawda dwieście kilometrów od Torunia, bo to zawsze tak jest, nie? <laughs> Że daleko musi być, żeby było fajnie, no ale jest ekstra. Jest przyczepa, jest... Yy... Namiot chyba tam jeszcze jakiś stoi, nie? Z autem. A, a Grzesiek...
Tu jest namiot, tu jest przyczepa, tu jest przyczepa.
A Grzesiek nagrywa backstage'owego vloga. Jak ci idzie? Klap, klapkie.
E, no nigdy nie nagrywałem na dwie kamery, ale da się.
<laughs> Da się. Mówiłem, że to jest źle wymyślone, że człowiek powinien mieć osiem rąk jak pająk.
I piętnastu koordynatorów.
Też, no. Ej.
Ale mieć kierownika planu, fajnie.
Fajnie, jak ktoś patrzy z boku, tylko że wtedy się drze.
Kurczę.
Stop, stop, jeszcze raz, idź w prawo.
Nie ruszać się! A dron nad głową nic nie słychać.
<laughs> Nie gadać. I jeszcze później sam rozśmiesza oczywiście, nie? Bo to normalnie, nie? Ale fajnie, spoko doświadczenie. Parę razy było na mnie po drodze z telewizjami, postanowiliśmy sobie jeszcze raz dać szansę. Może będzie lepiej, co?
Albo się sprzedaliśmy.
Za darmo. Ej, żeby nie było, nie wzięliśmy kasy. Przyjechaliśmy tutaj za kasę patronów.
Misyjnie, jak to pani Ania powiedziała.
Misyjnie. <laughs> Misyjnie.
Takie ładne określenie, nie damy wam kasy, ale przyjedźcie, popracujcie.
Nie, ale spoko.
Fajnie, przyjemnie.
Uważam, że warto, że jeżeli ma to pokazać zwykłym ludziom, a to będzie w niedzielę rano na jedynce, oglądanej przez takich ludzi, co może... Nie, nie wiem, kto ogląda Las bliżej nas. Może jacyś tacy przyrodnicy, czy... Ale ludzie może, którzy nie znają pojęcia w ogóle bushcraftu i takiej turystyki leśnej i coś, to spoko, nie? Niech to się rozwija. A jeszcze tym bardziej, że trzeba nad lasami państwowymi pracować. Trzymać rękę na pulsie, bo to tam to nie jest takie proste.
Na lesie.
Na lesie.
Ale fajne miejsce.
Ej! Suchar codzienny. W nadleśnictwie Spychowo jakie ciasto smaży się najlepiej? Naleśniki.
Dobra.
Poka, poka.
Teraz go będziemy renderować.
I tak się kręci bushcraft.
Oh my god. Dobra, powodzenia.
No, nawzajem. Zbieramy materiał na gniazdko, żeby nauczyć prowadzącego Tomka, jak się rozpala krzesiwem kowalskim ogień, żeby stał się bushcraftowcem. Mam trochę zwęglonej bawełny. Mam krzesiwo kowalskie. Myślę, że... A wszystko jest tak suche, że dzisiaj rozpalenie ogniska to jest w ogóle, wiesz... A, bo ty nagrywasz. Ja do ciebie gadam, a tu do ludzi. Jaka tu jest puszcza piska, tak obok?
Mhm.
Puszcza piska. Kurde, fajnie. I y, nadleśnictwo pro, tak tylko mówię, nie? Pro w sensie pro takiej działalności turystycznej, to fajnie, bo nie wszystkie niestety takie są. Nie wiem, czy zauważyłeś, ale mnie na przykład segregowanie... Segregacja mnie uspokaja. Niekoniecznie rasowa. Aha. To mów, nie? <laughs>
No to mów o tej segregacji. Co się uspokaja?
Że mnie uspokaja takie sobie przygotowanie, wiesz. Ostatnio sobie gdzieś tam się nadziałem, coś tam czytałem i się nadziałem na dwanaście Bushlores od Raya Mearsa i tam jest jedno ważne ten. I to zamierzam powiedzieć w telewizji, że bushcraftową tajemnicą jedną z jest to, żeby jak się coś robi, to zrobić na maksa za pierwszym razem, żeby się starać, to jest dobre. Pomaga wychowywać dzieci na przykład. I myślę, że to jest mądre i to jest potrzebne i ten. I wartościowe. O, żeby wiochy nie było, nie? Bo to wiocha w telewizji, jakby się za pierwszym nie zapaliło, to Jezu, ola Boga. Co to by ludzie powiedzieli?
No powiedzieliby cięcie.
Jest jeszcze taka mała kuchenka składana. Jeżeli będę chciał rozpalać ognisko.
Ile on tam tego nosi?
Fajnie przeszli przez tę plamę.
Czy chcesz każdy w innym miejscu grać?
Nie.
O.
Idziemy nad wodę. Ja, Sznykers! Jedna trzecia Sznykersa od pana reżysera. Mm.
Ale Snickers nam nie płaci.
<laughs> Tu można. Mm.
Pa.
Lokowanie, lokowanie pro, produktu.
Mm. Mm.
Mm.
Słodkiego nie można w lesie, nie można.
Ej, co to jest?
Niedobre, niedobre.
Co to za firma jest?
Mm.
Gdzie tam trzeba wysłać fakturę? Ej?
Zobaczcie, nie ma, nie ma.
Na biało jest.
To nie ma, nie ma Snickersa.
Audycja zawiera cenzurowane lokowanie produktu.
To jest Snickers producenta.
Mhm, mhm.
Zerwany z mazurskiej sosny.
Nieznany baton.
Mm.
No.
To jest owoc sosny mazurskiej.
Bo to jest szyszkers.
I teraz...
Obejrzałem i stwierdziłem, że dla córki jest idealny plecak w ogóle.
I teraz zobaczcie, żeby nie było, że gdzie się nie ruszamy, to się spotyka ekwipunkowicza, że nas jest tak mało czy coś. Siedzimy w sercu Puszczy Piskiej, w Nadleśnictwie Spychowo. U Adama. I stoi namiot. I kto siedzi w namiocie? Ekwipunkowicz, proszę bardzo. Dzień dobry.
Miło mi, Paweł.
Paweł przyjechał z córką. Dzięki Grześkowi kupił plecak. Nie bierzemy za to odpowiedzialności. Jakby co, po odejściu od kasy. Po chcesz pozdrowić Decathlon?
To jest uciekinier z psychiatryka, założono mu takie specjalne okulary, bo podobno y, zabija wzrokiem. On, on ma tak zwany stupor. O, to Jezus!
No to jest mój cały hamak, nie?
Słuchajcie, jak mamy...
To jest twój hamaczek?
Z, no, z, z zawieszeniem, ze wszystkim.
Jak mamy hamaki, to po co nam to? Po co nam to?
No, tak podobnie, nie?
Ej, panowie, jak mamy hamaki, to po co nam karimata?
Wiesz co, kłopot jest taki, że jak śpisz w hamaku, to jest worek, nie? Jak się w nim kładziesz, to popychasz całe powietrze, które,
Mhm.
Ugniatasz.
które cię izoluje. Więc nawet jak jest upał i jest lato, jak położysz się w hamaku, to za dziesięć minut naprawdę jest ci chłodno w plecy. I rano, wiesz, no nery można sobie załatwić. Faktycznie taka izolacja w hamaku jakakolwiek, niezależnie od pogody, jest bardzo ważna. I sobie po prostu tutaj wsadzisz w środek tą zwęgloną bawełnę, tak ją nawet troszeczkę przymkniesz
Ja, jeżeli słychać, to tak.
Mhm.
i delikatnie, delikatnie, jak ona się zacznie żarzyć, to troszeczkę możesz przy,
Dmuchamy.
Uwaga, panowie, bo my jesteśmy gotowi.
przyspieszyć.
Czy już?
A to po co koledze?
No bo to jest najlepsza rozpałka w ogóle. Tampon to jest najlepsza forma w ogóle, jak jest wszystko, wiesz, dookoła mokre, i, a nie masz czasu, bo zimno, to to, to się dobrze nadaje.
Okej.
Ale proponuję, żebyś ty spróbował rozpalić nam dzisiaj ognisko i spróbował tym. To jest krzesiwo pierwotne, czyli kowalskie. To jest stal i krzemień.
Okej.
Ciepło? Jeszcze raz.
I jara się. Mamy to.
Niestety ogień na początku wymaga atencji i trzeba strasznie umieć pohamować sobie pośpiech. Czyli, czyli te...
Czyli żeby nie, za, nie zadusić.
Tak, tak. Ono musi chwilę popłonąć, żeby właśnie yy, zrobił się taki, taki fajny żarek, nie?
Się zrobi ten żar.
Szukałem jakiegoś rusztu czy coś, jakieś des.
Nie, to jest żeliwna patelnia taka.
Taki bushcraft.
Zróbmy jeszcze raz.
Albo co?
No i dzień zdjęciowy się kończy. Jest po dziewiętnastej. Teraz się zacznie normalny bushcraft. Nie było tego dużo, myślałem, że będzie dużo więcej. Nie powiedziałem żadnej z ważnych rzeczy odnośnie na przykład kontekstu wychowania dzieci, który dzięki bushcraftowi wydaje mi się lepszy. Ale jak się musisz zmieścić w dziewiętnastu minutach, to całego bushcraftu ani tej całej naszej działalności się wyjaśnić chyba nie da, ani pokazać, więc to będzie jakiś zlepek takich, nie wiem, teraz chłopacy smażą pierwszy kawałek karkówki bushcraftowej, telewizyjnej. Mam nadzieję, że nie zjarają, bo mamy odliczone. Ale ekipa telewizyjna jedzie do hotelu, a my zostajemy sobie w fajn-, na fajnej miejscówce. Adam super gość, spoko.
Bo w ogóle dzisiaj myśmy się poznali i tak na żywo i gadaliśmy ze sobą pierwszy raz, ale to jest też plus chyba tego naszego hobby, że się człowiek spotyka z kimś pierwszy raz i właściwie gada ze sobą, jakby się znał całe życie. To jest mega petarda i to jest moim zdaniem jedna z najważniejszych rzeczy w tych naszych bushcraftach. Popatrzyliśmy sobie, jak ekipa pracuje zawodowo. Duż, dużo osobowa. Fajnie. Nocka będzie w hamaczkach na polu biwakowym nadleśnictwa. Tomek faktycznie zostaje z nami, nie ma ściemy, że jedzie do hotelu, żeby nie było, więc zostaje z nami faktycznie i będzie z nami nocował, mimo że nie jest bushcrafterem ani turystą leśnym i robi to pierwszy raz. Zobaczymy, jak mu się spodoba. Trochę jestem zawiedziony w sensie takim, że za mało treści przekazaliśmy chyba. Ale to sobie dopowiemy u siebie. YouTube'a się robi lepiej niż telewizję, zdecydowanie. No. No i spotkaliśmy Ekwipunkowicza na polu namiotowym. To też jest ważne. Fajne to jest, mega to jest. Jak ktoś nas gdzieś widzi, to możecie zaczepiać, nie ma się co wstydzić. My nie jesteśmy tymi celebrytami, więc można do nas podchodzić normalnie, bo my też często zaczepiamy ludzi, jak widzimy nóż przy pasku albo bransoletkę z paracordu, więc... No i skończyliśmy. I jest dziewiąta rano, już chłopacy się zwinęli. Tomek pozwijał swój hamak. Wyglądało na to, że mu się faktycznie podobało, nie? No. Miał być... Plan był oczywiście bardzo ambitny, miało być jeszcze rano ognisko i miało być jeszcze jajeczniczka nagrywana, coś tam, ale po pierwsze bardzo dużym wyzwaniem jest to, jak się ma mówić o czymś, co się robi już jakiś czas z przeświadczeniem, że mówisz do ludzi, którzy na przykład niektóre rzeczy słyszą pierwszy raz. Po drugie ciężko jest, jak są trzy osoby i każda ma inne priorytety, co chciałaby <laughs> powiedzieć w tym programie, a do dyspozycji jest dziewiętnaście minut. A po nie wiem które, po trzecie chyba i ostatnie. <laughs> Wiadomo, że i tak <laughs> ostatnie słowo należy do montażysty, więc mam nadzieję, że tylko to fajnie wyjdzie i, i faktycznie w tej telewizji pójdzie program o tym, że bushcraft jest fajny i że, i że przede wszystkim można to robić, że jest dla każdego, niezależnie od budżetu i niezależnie od wieku i od płci i od wszystkiego. A najważniejsze jest to, żeby właśnie robić to świadomie i odpowiedzialnie. I dyskutowaliśmy nad tym, że naszym zdaniem zakazywanie jest bez sensu, bo edukacja jest potrzebna i tak dalej, i tak dalej, ale nie wiem, co z tego się zmieści do filmu, co nie. Na szczęście mamy jeszcze swojego YouTube'a i tu możemy nagadać, pogadać, ile się chce, no. Tak czy siak było fajnie. Chłopakom karkówka smakowała. Tomkowi się chyba nawet podobało spanie w lesie, więc może to nie jest jego ostatni raz, nie wiem. Pozdrawiam chłopaki. Nie było najgorzej w ogóle. Martwiłem się, że będzie gorzej. Doświadczenia miewałem różne. Ale nie było naprawdę najgorzej, było fajnie, było spoko. I wieczór też był spoko, i pogaduchy przy ognisku też były spoko, już takie pozakamerowe. I Adam spoko gość, no. I pewnie się jeszcze spotkamy w Nadleśnictwie Spychowo. Tak coś czuję. Do zobaczenia.